O!
A to jest tak popularny youtuber w ogóle.
Powstrzymuję śmiech.
Ej.
Nie, to tak, już nie ma filmu.
Jeśli stówę, zaśmiałeś się.
No i witam się znowu, widzu, bardzo serdecznie w ten środowy wieczór. A jak środa, to idealny moment dla ciebie, by zarobić pieniądze, a dla nas idealny moment, by trochę się pośmiać. Dzisiaj w nieco zmienionym towarzystwie. Również masy trochę jest.
Ej!
Nie mówiłem o tobie akurat, ty masz trochę mniej masy, bo pewne części ciała są nieoskórzone.
A, do...
Pół kilo mniej, kurde. No.
A jak wasze portfele są puste, to w dzisiejszym odcinku, jak wcześniej zacząłem mówić, będziecie mogli, a raczej ja wam je trochę napełnię, albowiem, moi drodzy, dzisiaj robimy Spróbuj się nie zaśmiać, a kto się zaśmieje, wybiera jeden z komentarzy z poprzedniego materiału i przesyła mu blikiem 100 zł.
Nie, tyle to nie.
Dobra, może być.
Tyle to tak.
<laughs> Nie, stówę mogę dać.
Czuć
To...
Dobra, a tak.
brak skóry, czuć brak skóry.
<laughs>
Fiona, ja się zgadzam! Ale wytniesz to tam, nie? Tam dasz te pole.
A no i co do rozdawnictwa, drogi widzu, jak lubisz sobie zakręcić skrzynią na skinsie, to kod detailer przez E, oprócz tego, że dacie 2,10 do doładowania i jakiś bonus, to największy bonus dam ci ja. Bo jest akcja 50-50. 5 dych wrzucasz i 5 dych w kodzie ode mnie dostajesz. Jaki kod da ci tyle, co mój? Detailer przez E. Mało tego, że możesz wydropić nóż, który jest w tej akcji, to jeszcze masz gwarantowane 5 dych. Link do Discorda macie w opisie i tam wyślij zdjęcie swojego awataru i nick ze skinsa, jak już 5 dych wlejesz. No, zadanie proste, łatwe i przyjemne. A teraz wróćmy do tych śmiesznych filmów.
Czyli po prostu nie mam się śmiać, próbować tryhardować, dobra, okej.
Tak, jeżeli nie chcesz zapłacić dla widza. Ale jeżeli będziesz chciał zapłacić dla widza, tak.
Dobra. Ale za każde zaśmianie stuwa?
Co?
O nie!
Nie!
Tak.
Nie, to jest mocne.
Ja mam...
To jest zbyt mocne. To jest tak, jeden odcinek, znaczy jedna śmieszna sytuacja. Kurwa, jeden filmik.
No.
<laughs> Jak się zaśmiejesz, to wtedy.
To nowy filmik, zaśmianie to jest kolejna stuwa?
Jeżeli któryś filmik sprawi, że zmiękniesz, no to wtedy.
Dobra, ale ej, ale takie coś, dobra, od razu ustalmy zasady.
Ty myślisz, że to, co jest na B, to jest moje?
Takie coś to nie jest śmianie.
To nie jest zaśmianie, to jest twarda walka ze sobą i swoim portfelem.
Musisz normalnie... Tak, ale jak już tą papę otworzysz, to już jest zaśmianie.
Dobra, to już się nie odzywam.
Ej, ma rację, ale nie możemy mieć otwartej papy, bo to jest cheat.
Lecimy z materiałem, no jeszcze, dobra, przedstawię. Przedstawię wam partnera materiału, dzięki któremu mamy pieniądze, żeby wam je rozdawać. Pewnie część z was słyszała o ostatnim włamie na konto Steam Izaka. Albo dzwonią do was jakieś obce numery, proponując wam fotowoltaikę, cudowne garnki albo Thermomix niewiadomego pochodzenia. Jak dochodzi do takich sytuacji? No najprawdopodobniej, drogi kolego, twoje dane gdzieś musiały wyciec, a niegodziwcy prawdopodobnie nimi właśnie handlują. Jak zapobiec takim sytuacjom? Du, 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 du. I wtedy całe na biało i zielono przychodzi INCOGNI. Rejestrujesz się, podajesz swoje dane Wyrażasz zgodę, a INCOGNI automatycznie zaczyna usuwać twoje dane z internetu. Chyba że konkretnie wiesz, przez jaką stronę twoje dane wyciekły, to możesz na INCOGNI
Użyć Custom Removals.
i ono perfekcyjnie z tej strony wymaże wszystkie twoje dane. Kradzież tożsamości, wykorzystywanie twoich danych do oszustw, fejkowe profile niszczące twoją reputację. Z INCOGNI możesz o tym zapomnieć. Wymażę twoje dane, a jak mawia stare hiszpańskie powiedzenie, nie mogą cię skrzywdzić, jeśli nie mogą cię znaleźć.
Wejdź na incogni.com/detailer lub użyj kodu.
Link do INCOGNI oczywiście macie w opisie tego filmu, więc serdecznie zachęcam do zarejestrowania się, jeżeli chcecie być po prostu bezpieczni w sieci. A tymczasem popatrzmy na filmiki z sieci. Także już wiecie, skąd mam fundusze na dzisiejszy materiał. Wy tych funduszy nie macie niestety, więc <laughs> z własne...
Ale weźmiemy od ciebie, haha.
A, pożyczę wam. Lecimy. No, twoje klimaty.
Ładnie śpiewa, no.
Tak. Tylko tu nie mamy ciała Boga i głosu anioła. Oj, oj, bokiem.
Ale uderzył.
O kurwa.
O. Piosenka się zmieniła nagle.
Dobre.
Ej, zaśmiał się Imo.
Fajnie, nie, nie, bo musiałem otrząsnąłem, bo...
Dobre.
A to my reagujemy, czy my mamy się nie śmiać po prostu?
Mamy się nie śmiać.
Nie masz się zaśmiać. FaZe Clan.
Fajna bluza. O kur... Ale tu będzie dzwon,
Ała!
No, no.
ale tu będzie...
Ej, ty to tak zatrzymałeś w tym momencie, że...
Ojejuciu! To uratowałem go!
Uciekaj, jelonku.
Ej, ale powiem ci, ale z
Uciekaj, jelonku!
No, ale...
auta to mało będzie.
Jak z niego coś
To jest mały...
Żeby...
To jest mało śmiechu.
będzie, to będzie dobrze.
Bo to jest tragedia.
To jest...
No bo to jest łoś, to jest ojejo.
Sprawdźmy, będzie... Zobaczymy? A nie ma, dobra. Myślałem, że będzie się na miejsce pasażera.
750, dobra.
No Audi A4 to nie szkoda. O. A to jest ten popularny youtuber w ogóle.
To jest ten license, czy nie, jak on tam miał?
Nie. Taki opalony mocno, co nagrywa się takie pojebane auto.
Aha, aha.
Action replay. Czego nie zaczęliśmy wcześniej?
No.
On krzyknął no, że nie.
No.
On już wiedział.
A.
She wasn't ready.
Widziałem.
No.
Ale ładnie idzie, co?
Idzie, poszedł fajnie.
Jak detailer.
Uuu.
Ale mam nagrane. Dobrze.
No tak.
Rozumiecie, rozbili się i kole rozbili. To był jego problem.
Dwa mocne.
A, no.
Szczerze?
Ale twardo się trzymamy.
Szczerze? Szczerze chciałem, przez sekundę miałem tak, a myślałem, że ty pierwszy.
Ledwo powstrzymuję śmiech. <laughs>
Ej, nie, no nie.
Liczy się!
Nie, no nie.
Kto się zaśmieje, na tym polega ta seria.
Nie, no nie możesz się śmiać,
Ale
Nie możesz!
to
nie leciał film!
No ale tamten leciał.
Ty się śmiałeś teraz z delayem, kurwa, na poprzedni film.
Bo masz lagi.
Minus 100.
Minus 100, wybieraj widza z komentarzy. Proszę bardzo, tu masz komentarze i sobie wybieraj, człowieku, lecisz.
Zrobiłem to specjalnie dla ciebie, przyjacielu, bo wiem, że potrzebujesz tej stówki.
Ej, dobra, poczekaj, tylko skomentuję.
Wybierz. Dwa palce na tym touchpadzie, żeby scrollować.
A gdzie jest myszka? Proszę bardzo, Dybek 1142, 4 dni temu.
Tam, gdzie Polaków dużo, kluczowe słowo musi paść.
Tak. Musi paść śmiech.
Tak.
Dokładnie,
Brawo!
Kole rozlałeś.
gratulacje. Adam ci przesyła 100 zł. Kole rozlałeś.
To ty przesyłasz to 100 zł, bo ty się
A, ja przesyłam.
Z jego telefonu.
Ej, to...
Nie! Tak nie!
Tak, robił.
Nie!
Jak on przesyła, to ja mu kurwa tak na farmie.
Dlaczego na pewno?
Ja się śmieję na każdym teraz.
Dobra, <laughs> tak.
<laughs>
Tak nie można!
Dobra, let's go.
Let's go!
Dobra, skręcone.
O!
O, dziadzia się... Uj, to było mocne.
O wow!
Jo, tu nie ma nic do śmiacia.
Tu...
Kurwa, zajebał.
Nie.
Chyba żyje. Znaczy jego minę. On jest cały czas w szoku.
Nie.
<laughs> No dobra.
Nie, no to było mocne akurat.
No, mocne, mocne.
<laughs> Rozumiesz?
To ej, dobra, to jest mocne, kurwa.
Rozjebał auto i...
Mocne.
Pierwsze co gościu myśli, podgłosić muzykę do edita, kurwa, będzie.
Mocne, mocne.
No, dobra, to muszę... Tak.
Dobra, on minus 100, kogo wybierasz?
Ja minus 100, wybieramy. Wybieramy. Kiedy nie masz czasu na śmierć. Pan, znawca, Troja... Dobra, tu się wyświetla twój nick, widzisz kogo wybrałem, bo masz tak długi nick, że nawet nie umiem tego przeczytać, bo są małe literki. Lecimy dalej. Zaparkował na słupku.
No, it's okay.
Ale jak, kurwa?
It's okay. My brother is my brother this. How the hell you do that?
Jak tak można zaparkować?
Teraz już co on mówi?
Yeah, no, this the bracket, okay?
Że mu przyniesie rolki.
My son this the Okay.
Kurwa.
No, było parsknięcie.
Ja bym
No,
Nie.
patrzył, ej.
tak.
No ty jesteś jego kamerzystą.
5 dych! 5 dych za parsknięcie.
5 dni.
Dobra, 5 dych za parsknięcie wybieram.
Ale było, nie można parsknąć, bo to...
Parsknięcie 5 dych. Nie ma parkowania.
Dobra. Dobra, nie ma parchowania. Co tu jest? Pozdro Peci, powodzenia, schudnięcia. Ale było blisko, ale jakbym nie pozdrowił, a nie Peciego, to bym wybrał, ale lecimy dalej. Lecimy dalej.
Ej, daję tymi stopami twoimi w...
Ale to powiedz, że daje ładnie.
Właśnie tak kurwa i to jest mieszane, nie, ja nie mogę.
A co ty teraz? Czym ty to psikasz?
To jest mieszane, taka jebiąca gira z tym zapachem.
Ej, aż mi poleciała łezka.
To jest takie mieszane.
Co to kurna jest?
No to teraz się będziecie śmiać dopiero.
Nie, teraz to schowaj kurwa szkitę.
Dobra, Markar 1, Markar
Schowaj szkitę. Uj.
Ale muszę tak siedzieć, bo tak...
Nie.
4145, gratuluję.
Nie. Schowaj szkitę.
Słysz?
Ale to ej, ej, ej. To jest jej, jej.
To jest AI. Przeparkował.
Bumblebee!
Kurde, nie no, widać, że to jej, jej.
No jest jej.
No jest jej.
O, piesek i je.
O, piesek.
Uratuje mu piesek?
O kurde.
Ej, że gościowi nic nie jest. Nic. A pies ma wyjebane, leży dalej.
Ej, a to nie jest AI? Nie, nie jest.
Nie, nie, no a pies leży dalej.
No dlatego właśnie to... O! To jest... Tu nie ma się co śmiać. Patrz, pyk! Patrzcie to.
Aha, aha.
Pyk!
O kurde.
On przeżył to?
Przeżył, to Polak jest. Teraz kupił sobie ten. To dobrze kojarzę, to jest ten, co teraz kupił Bugatti Chirona? Tak.
Chyba tak.
Ale kurwa wyjebał.
Ale zolił ty.
Rozumiesz?
No mocno dał.
I ten kierowca M2 podobno musi pokryć straty, szkody. Tam jakieś 2 miliony, coś plus minus.
To luz.
A co to były jakieś wyścigi na torze?
Nie, tylko to był na Nordschleife, masz tak, treningowy dzień.
Aha, okej, że jedziecie po prostu.
I on go pyknął, pykciak, bajera, nie było co zbierać.
Aha.
Znaczy było co zbierać właśnie, o dziwo.
Ej, a ten co ma kamerkę teraz jedzie pod prąd.
Wszyscy użytkownicy przeżyli. Ten, co na kamerkę jedzie pod prąd?
No, dziwne.
Nie, bo to jest Anglia.
Bo to jest dwupasmówka i on pod prąd jedzie.
Plus za spostrzegawczość.
Ty?
Oj, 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 oj.
Ja pierdolę, jak Majszok. Jak jeździł Coltem jeszcze.
Uuu, o, ej, dobrze wyszedł.
O, opanował, ty!
Dobre, dobre.
Dobrze wyszedł. Ale co gościu miał we łbie? Ej, dobra, dobra.
Gościu za... To jest to z tym Porsche, co mówiłeś chyba ostatnio.
To można pokazać?
Aha, że jedzie tam.
Można, no przecież to jest w internecie. Oczywiście wszystkie filmy są z internetu. Dear YouTube Administration, nie nasze i latają u was.
Kurwa, ja wiem, co tam będzie, tylko chyba nie jest pokazane tam dalej chyba, nie?
A to już nie jest po wszystkim?
To już jest po wszystkim.
Nie, to jest jak już gościu jedzie bez głowy po prostu i radio dalej gra.
A to nie jest jak już holują?
Nie, go nie holowali, to jechało cały czas.
A, dobra.
To jechało cały czas?
To jedzie samo, tak.
Tak.
On wjechał, uciął mu łeb i jechało auto dalej.
No.
Ale jakie ten line assist w Porsche dobry?
Ja pierdolę. No mocny.
Auto skasowane w 3/4 i ten?
Ono już jechało do tego, do pana Gienia, żeby naprawić.
Oj, oj.
Ale było przeprosiny, tak, jest git.
<laughs>
Jest git.
Here I come.
Były przeprosiny, tak, jest git, tak.
Lecimy dalej. Oj. Taksi?
Ale takie smooth to było.
Dotknęli się? Tak.
Dobra, to widziałem, to jest mocny chuj.
To jest mega mocny shit.
To jest rozpierdol. Ja się nie wmieściłbym w to.
Za cholerę.
Ale że to jedzie, kurwa.
Ej, to jest jak, ta fura jest jak Mike Wazowski. Kojarzycie z potwory?
I spółka?
No,
Tak, tak.
No.
Mike Wazowski.
Ale rozumiesz, takie auto zrobić?
Ej, fenomen w chuj. Ale to jest, to chyba nie ma, nie jest na silnik.
Naprawdę. A gdzie to ma silnik?
A na co?
Na pedały.
Aha.
Znaczy na manipulatory nożne.
Manipulator, to się tak nazywa?
To nieźle powiedziałeś.
Taki jest synonim?
Tak.
Manipulatory nożne.
Monako. Oj!
Tak można autem zrobić?
Dobra, to nie było AI.
To nie było AI.
Ty, tak można zrobić? Serio?
No można.
Holandia. Typical Holandia.
<laughs> Smarcik do wody.
Ej, to jest...
A, zaśmiałem się.
Ej, właśnie. Stary, no dolecisz, nie?
Ej, właśnie, za... Kurwa, 250 na minus na razie, widzowie.
Ujo, ale dajesz ty.
Kurna.
Jaki fajny dzisiaj.
Ej, ale w Holandii to jest pojebane, że one tak parkują. 100% ja bym się wjebał do wody. 100%
No, no,
No.
jakiegoś dnia.
no. Dość tak.
Patryk 9083, wow, tak szybkiego powrotu się nie spodziewałem. Gratuluję.
Brawo, brawo, Patryk.
Gratulacje. No to teraz się
Gratuluję.
Super, stópka leci do ciebie.
spodziewaj blika.
No teraz właśnie, się spodziewaj blika, odezwijcie się po odbiór nagród do mnie na Instagrama, tak? No, proszę bardzo, a my lecimy dalej. No tak już.
I chuj, gościu cofa, jedzie dalej.
Dlaczego teraz dzień dobry, proszę wyłączyć. Ej, gościu normalnie go oleje?
No a jak? Fajna nuta. O kurwa, dobra.
Od razu mi się Tokyo Drift przypomina.
Przepraszam, czy gościu... Da się to cofnąć? Jak to się cofa na takim komputerku? Bo ja nie do końca... Czy chłop kurwa wszystkie możliwe punkty zahaczył?
Wszystko, co się da.
Wjechał?
Prawo, lewo, prawo, lewo.
Ściana, ściana, ściana i jeszcze dupą.
I podbitka.
To musiała być kobieta.
O, łos. No i co? No i zaparkuj i tyle. No i jest.
No i koniec jesteś.
I co? Czemu ona kurwa kombinuje? Przecież
Co jest?
No bo ona chce się w to małe wmieścić tam jeszcze.
Nie, nie no.
Ale ona już zaparkowała wcześniej.
Tak. Babo, ty już byłaś na miejscu. To baba jak ma 100% w ogóle.
100%. To nie jest fiesta?
Jak wyjdzie chłop, to
Jest, jest.
Fiesta, fiesta.
ja nie wierzę.
To nie jest nic.
To nie za jaj.
No takie głupoty robisz, że to kurna faktycznie wygląda jak...
Da się tak?
Chyba że ja.
O, ale szapoba.
Czekaj,
Poprawia się.
A, bo poprawa.
czekaj, czekaj!
Ona chciała tyłem! Ona chciała tyłem!
Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, to jeszcze walczy.
No ja...
Ale kurwa, w drugą stronę. O.
O. Uderzy w coś?
Nie.
Liczyłem, że jak już tak świetnie poszło, po tej pół godziny manewrowania,
Ej, to ja myślę, że ona parkuje.
Tak, tak, tak.
to wywali w coś na po przeciwnej stronie, ale się udało nie wywalić. Oj, oj.
Jo. Z tą stroną jechał w ogóle.
Tak, oni tak już dziwnie tutaj mają. I w ogóle żółte to chyba tablice to jak papiery żółte w Polsce, to chyba do tych takich trochę, co nie potrafią jeździć.
Citroen Xsara.
Po
Nie wiem co.
Nie, ale oni tak ścinają te chamy.
prostu ściął zakręt. Tak.
A to rondo jest.
A ten?
No to bo...
O, znowu taki, to jest ten sam, co się w Monako przed chwilą?
Ej, dobra, tym się nie zmieści, to jest fenomen.
To już trzeba nie mieć skilla.
Ja nie chcę się odzywać odnośnie równoległego, bo jedno auto już felgi straciło, tak? I to nie moje zresztą.
Ale kierowcą... A kto kierowcą kurwa był?
No.
Ja byłem mniej zmęczony od mojego szefa, tak? Dlatego ja prowadziłem.
<laughs> Ale się śmieję z tego, nie z tego, nie z tego.
Ja też się śmieję z siebie.
Widziałem to. I teraz.
Ja pierdolę, to jest chyba koszmar.
I teraz wszystkie, wszystkie.
Kto pokrywa w ogóle koszty takiego czegoś?
Czego? Mi się wydaje, mi się
Chyba ubezpieczyciel.
No.
wydał ubezpieczyciel, ale...
O kurde.
I nawet nie wiem, czy mogą cię za to zwolnić, szczerze.
No jak nie? Zasnąłeś?
Zajebiście zrobiłeś.
A nie, w sumie zasnąłeś przed...
Nie potrzebowaliśmy tego asortymentu.
Zasnąłeś? Tak. Super, byku.
<laughs>
Ubezpieczyciel.
I zaśmiał się.
Tak.
Ale to jest do sytuacji.
No właśnie, a my cały czas sytuacja.
To się liczy, wybieraj.
A specjalnie to zrobiłem, żeby Adam miał jeszcze gorzej w życiu.
Jak teraz płacisz, to się
Chrisu 37, 37. Fajny odcineczek, jeszcze jak Adaś zacznie streamy robić, to będzie wszystko.
No i fajny, Chrisu
No i bardzo.
Brawo, brawo.
37, brawo, brawo.
Brawo dla ciebie.
Zrobiłem to specjalnie dla ciebie, stary.
Lecimy dalej. Hopa. Never get old. To jest Elka, nauka jazdy chyba, tak?
Oni na starych korsach robią?
Może to jest stary film.
To mieli kamerę?
No to nie wiem.
Ej, zaśmiałeś się!
Oj, oj, oj!
Ej, zaśmiałeś zaśmiałeś się.
<laughs> Ja się zaśmiałem z twojego tekstu!
No ale to jest cały czas akcja.
Ale no, to jest akcja
No dobra, no.
Akcja, reakcja.
była grana, no, dokładnie.
Kurna. No dobra, lecimy. DPRX711, fajny film, zjadłem popcorn i piję kolkę, dawaj stówę na pizzę jeszcze. I bardzo proszę, masz stówę na pizzę, zgłoś się do mnie na Instagrama.
Uuu, ja pierdolę.
Kurwa, zbankrutuję z wami do chuja pana.
A to. Panie gruszy, ba, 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 ba. Uś, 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 uś.
Ale to w stylu jest takie trochę tej nauki jazdy, co w Polsce kiedyś była robiona, nie?
Ta.
No.
Tak, no.
Aśka noga z gazu.
Aśka, noga z gazu! Aśka!
Jerun, nie no idzie do...
Ona kiedyś ruszy?
Pa teraz, pa teraz. O kurwa mu dał. Widziałem to, gościu głową tam wjechał.
O kurwa.
Sorry.
Fuck you! What the fuck are you doing?
So I crashed.
Schowaj tą rękę.
No, Adam.
What the fuck?
No, it's okay. Okay.
Don't go anywhere. Don't go anywhere.
I'm not.
Don't go anywhere.
O, te dialogi są najlepsze zawsze na koniec. Ale przeprosił ładnie, o co mu chodzi?
Nie no kurwa, też bym się wkurwił.
Mi się wydaje, że udaje. On musiał grać w jakiejś reprezentacji.
Nie no, gość. It's unbelievable.
Ale podniósł to nie ma żadnego śladu. Udaje. Markuje jak...
Czyli bo on go do.
I crashed.
You crash! How you coming fast? Why you fucking coming fast? What is this fucking car?
Chyba się zdenerwował.
Ej, myślę, że w auto sobie
O, wkurwiony nadal jest.
Kurwiony.
przypierdoli, szczerze.
You understand what I'm saying?
Mocne. Udało nam się dobrnąć do końca.
Czekaj, to jest tak.
Ło. Ja nic?
Jak ty
150?
Nie.
nic?
Nie, ty 250, nie, 350, ty stówę, albo dwie, nie, ty dwie, ja
A czemu to tak?
On wie.
nic, ja nic.
Udało ci się nie zaśmiać.
Tak.
Ja za mnie zapłaci mój szef, bo to jest jego budynek.
Jak jeszcze będzie chciał tu przyjść.
I to wszystko jest jego dookoła, także ja mu wystawię, co mu muszę wystawić, to mu wystawię.
Ja ci wystawię receptę, kurwa, na leki na łeb.
No. I mu łokieć wystawię jeszcze.
Widzowie, jak dobrze widzicie, musicie, kurwa, komentować każdy film, bo tu da
Tak.
Bo można zarobić.
się zarobić, tu da się zarobić.
A najlepiej, jak jeszcze wyślecie nam takie śmieszne filmiki, żeby były mega śmieszne, to będziemy się bardziej śmiać. Tutaj Kuba, on parę razy się...
No, kurwa, tak szczerze, ni chuja tam nic nie było śmiesznego.
Da.
Ba!
Ale to jest też troszeczkę z innej sytuacji. Ja tutaj stanę w obronie Kuby, ponieważ Majszi TikToki ogląda 25 godzin na dzień, tak?
A, dopaminkę to ja mam, kurwa...
No. Także on to wszystko już widział. Ja nie korzystam.
Nie, ale tak z 6 filmów widziałem, 5, na pewno.
Także... No, a były 4. Także wszystkiego dobrego.
<laughs> No dokładnie. Także moi drodzy...
Zaśmiałeś się, widzisz stówę.
Nie, to z tekstu już nie ma filmu.
Wisisz stówę, zaśmiałeś się.
Ale nie ma filmu już.
Nadal jest akcja, reakcja, dopóki nie ma końca.
Jedną tak, jedną tak. TikTok Lite, ale śmieszne.
Dobra.
Daj stówę, wisisz.
Proszę bardzo, stuwa jeszcze.
Jeszcze stówkę, jeszcze stówkę.
Jeszcze stówka.
Mhm.
Michael Dawer w 1-0, Rusia Kimir, Kamirat Hubert. Nie wiem, co znaczy.
Day, day, day. XD.
No to akurat ten nie.
To nie ten.
Ale ten Rasia Hubert, gratuluję byku i tym pozytywnym akcentem kończymy do niedzieli.
Żegnamy się z wami. Elo.
Elo.
Trzymajcie się.